Jesteśmy po meczu. Warta Międzychód przegrała dzisiaj z Iskrą Szydłowo pięć zero. Trzy bramki strzelił Adrian Mikołajczak, który tu ze mną teraz rozmawia i pytanie jest o ten dzisiejszy mecz. Trzy bramki to nie lada wyczyn.
No prawda, nie lada wyczyn, chyba nie, nie przypominam sobie takiej sytuacji, żebym strzelił trzy bramki, chyba taki pierwszy hat-trick no, w życiu, także fajnie, fajnie, że, że się udało te trzy bramki zdobyć. A co do dzisiejszego meczu, yy, pierwsza połowa bardzo ciężka, yy, warunki atmosferyczne też nie ułatwiały gry, yy, dużo walki w środku pola, natomiast udało nam się zdobyć fajną bramkę po ładnej, składnej akcji i, i ten wynik yy, dowieźliśmy do przerwy. Druga połowa, początek znowu gdzieś tam mecz walki, natomiast po drugiej bramce dla nas już ten mecz się otworzył praktycznie w jedną stronę. Warta Międzychód poszła też wyżej, no, oni potrzebują punktów, jak ryba, jak ryba wody, tak, bo obronią się przed spadkiem i wykorzystaliśmy to bezwzględnie.
No bronią się przed spadkiem.
Kolejne trzy bramki i cieszymy się wysokim no, zwycięstwem. Tego nam było trzeba, bo, bo, bo gdzieś tam przeplatamy te, te spotkania u siebie po jeden zero, no w wyjazdach nam nie za bardzo szło, także fajne bo zwycięstwo na zakończenie rundy w Szydłowie, bo
No tak, bo teraz już nie zagramy w Szydłowie, bo jest później mecz w Pile. Na wszystkich zapraszamy siedemnastego czerwca z Polonią Kępno na stadionie przy Żeromskiego.
dokładnie, zapraszam.
Słuchaj, ty jesteś skromny chłopak, bo jesteś w Iskrze Szydłowo już kupę lat, kupę sezonów i był taki mecz w Margoninie, który nam zapewniłeś pod koniec awans w zasadzie, bo to się skończyło później.
Tylko tam było chyba dwa dwa.
Tam było, ale strzeliłeś dwie bramki, nie było hat-tricka, ale dwie strzeliłeś, które decydowały.
Dwie bramki, no, no, dwie, tak, dwie.
Także tu trochę wracamy do historii, ale no taka sytuacja już była. Dzisiejszy mecz naprawdę, tak jak powiedziałeś, ciężki, no Warta się broni, a my jedziemy teraz też na ciężki mecz do Gniezna, jak przewidujesz? Mamy trochę mało ludzi, które.
No damy z siebie wszystko, mamy mało ludzi, z tego co wiem jeszcze chyba Mateusz będzie pausował za czwartą żółtą kartkę. Zobaczymy. Gramy do końca. Nie pierwszy nas taki mecz, gdzie będziemy w dwunastu, no w trzynastu. Myślę, że spokojnie damy radę i, i, i powalczymy o dobry wynik.
To trzymam cię za słowo, żeby ten dobry wynik z Gniezna przyjechał.
Dziękujemy.